Witam w dzisiejszy niedzielny poranek. Postanowiłem wybrać się na spacer z pieskiem i pani mi, jedna pani mi w komentarzu przypomniała o tym, abym coś powiedział o wodzie. No pokrótce tylko tam udało mi się odpisać, ale wolałem, wolę coś nagrać i wytłumaczyć słowami, ponieważ pisanie to zajmuje, zajmuje troszkę czasu, także wolę coś powiedzieć po swojemu, jak, jak trzymać to urządzenie zwane telefonem, a bardziej komputerem z możliwością dzwonienia dzisiaj. <laughs> No ale cóż, do, wracając do tematu wody. Woda, jakby nie było, to jest... Bez wody nie możemy żyć. To jest, to jest pierwsze i niezaprzeczalne. Fakty to są po prostu, którymi, którymi ludzi troszkę zwiedzą, zwiedziono ludzi i no jak, jak i wiele innych rzeczy trochę za, zatajono przed ludźmi tą wiedzę o, o między innymi wodzie. A cóż to takiego w tej wodzie jest, że ona, że ona jest nam tak potrzebna? No, po pierwsze, jeżeli jest to woda ustrukturyzowana, taka jak jest, taka woda jak wypływa z ziemi, yy, lub yy, są teraz urządzenia, które yy, są w stanie strukturyzować też wodę, dodatkowo przy filtrach. Oczywiście no, posiadam takie urządzenie już od kilku lat. I cóż, ta woda jest, yy, która je, posiada strukturę prawidłową wody, ona potrafi zapamiętywać, potrafi zapamiętywać po prostu informacje, które, które, które przesyła nam środowisko między innymi. I dlatego nasączając ogólnie ciała nie da się nasączyć wodą złej jakości, ponieważ nie trafi ona do komórek, nie, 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 nie nawodni ich od, w odpowiedni sposób, przez co nie będą mogły się same oczyścić. I dlatego woda strukturyzowana potrafi dopłynąć do komórki i po prostu ta komórka w ten sposób nie będzie obu-, obumierać. No wiadomo, jak komórka obumiera, w jaką się zamienia. Także woda również bardzo, bardzo, to dzieci powinny po prostu pić tylko taką wodę, aby po prostu mieć pamięć, zapamiętywać, le-, być lepszym uczniem. No a dzisiaj niestety z tego, co, co tak się słyszy od rodziców z szkół, no to, czy nauczycieli, no to dzieci mają Spore problemy z tym, z funkcjonowaniem umysłu ludzkiego. Yy, także woda, no moim zdaniem ota tutaj woda po przygotowaniu by się nie śmierdzi. Po przygotowaniu bardziej by się nadawała niż woda kranowa. Po, no, po pół roku użytkowania przy wymianie filtrów, kiedy rozciąłem pierwszy fil-, filtr taki sznurkowy, no to przeraziłem się, tam było coś w, w konsystencji dosyć rzadkiej gliny i miało kolor taki no brązowy jasny. Także po, po pół roku takie coś y, potrafiło całkowicie zatkać filtr. Nie potrafi, nawet kieliszka nie, nie byłem w stanie yy, w kropelkach pozbierać, tak można powiedzieć. Po prostu leciały tylko kropelki i no nie dało się użytkować tego urządzenia przez jakość wody, jaką ludzie mają dzisiaj w kranie. A no wiadomo, taką wodę jeżeli będziemy spożywać, no to cóż, nasza wątroba, przecież to jest filtr. No i dalej można trzustka, jelita, żołądek. No co, co, co w tym będzie się u nas znajdowało? No, no, łatwo się domyśleć można, w jakim stanie będą nasze organy wewnętrzne. Także staramy się jak najlepiej wodę oczyszczać. Mia- swego czasu, kiedy nie miałem jeszcze y, y, filtra ze strukturyzatorem, to po prostu woda była ozonowana, potem używałem szungitu, ale to niestety zajmuje długo czasu, ponieważ trzeba sobie przygotować dwa duże słoje, żeby tej wody troszkę tam przygotować. Do tego później trzeba pozlewać sobie do, do butelek, to też już jest czasochłonne dosyć. I niestety no, za-, zachęcam do zainwestowania sobie w, do, w dobrej jakości filtr lub jakąś tam metodę sprawdzoną, każdy co uważa.
No cóż, no, spożywajmy tej wody jak najwięcej. No, trzeba nasz organizm yy, co poniekąd nauczyć niektórych ludzi, ponieważ picie z rana herbaty lub kawy to jest powolne, codzienne, sukcesywne odwadnianie organizmu. I to później się będzie nam przemieniało w różne dolegliwości, jak nieżołądkowe, bóle głowy, złe funkcjonowanie ciała ogólnie, ponieważ no, jeżeli wody będziemy mieli zbyt mało, nasza krew stanie się gęstsza i przez to będziemy mieli nadciśnienie, bo gęstszo, gęstszy płyn będzie serce musiało bardziej łomotać, że tak powiem, żeby doprowadzić do końcówki palca u nogi tą krew przez cieniutkie naczynia. No wiadomo, gęstszy płyn, gęstszy płyn o, o krwi tutaj mówię, no będzie ciężej sercu na pewno. No to się łatwo można domyśleć. Także pijmy tej wody jak najwięcej. Yy, moja porada taka, codziennie rano, pierwsze co, co, z, co zalecam Wam, żebyście zrobili, przygotować sobie tam taką szklankę dobrą lub no ja to mogę już i kufel, <laughs> że tak powiem, takiej wody wypić sobie z rana. Można dodać oczywiście octu jabłkowego jakiegoś dobrego na pobudzenie trawienia. Dobrze jest sobie mieć dobrej jakości, no polecam kłodawską na przykład sól gruboziarnistą, z której to, którą można sobie wziąć jedną taką grudkę, włożyć na język lub pod język, no jak to tam woli. I w momencie, kiedy będzie nam już w miarę słono, popijać sobie właśnie tą wodą. To pobudzi kwasy żołądkowe i nasz, nasz dzień zacznie się od tego, że yy, zaczniemy yy, lepiej trawić posiłki, które spożywamy, bo to też z tym jest problem u ludzi przez te yy, dobroci w pożywieniu, w wodzie i we wszystkim. I cóż to jeszcze chciałem o tej wodzie dodać? A, jest wiele miejsc takich w Polsce, gdzie, yy, gdzie ludzie uważają pewne źródełka yy, za, za zdrowotne, w których, yy, w których to jest jakoby, że woda lecznicza, tak to ludzie nazywają, ponieważ faktycznie ludzie potrafią się wyleczyć z, z wielu schorzeń tylko i wyłącznie za pomocą wody i na przykład soli. Jest książka doktora bodajże indyjskiego Fereydun Batmanghelidj, który wyleczał ludzi wodą i, i solą.
I w tej książce jest, jest wiele wartościowych informacji, co, co, jak wodę pić, no, ponieważ tego też ludzie nie bardzo wie, wiedzą, jak to robić. Picie wody nie polega na przełykaniu, tylko na zwilżaniu dziąsła, dziąs, dziąseł. Jeżeli bierzemy łyk wody, warto wy-, zrobić taki ruch opłukiwania dziąseł, dlatego że przez dziąsła się najwięcej wchłania, a jeżeli będzie to woda ustrukturyzowana, no to więcej i lepiej tej wody nam się wchłonie przez tako, taki sposób prosty, aby, aby pamiętać o opłukiwaniu dziąseł i przełykaniu tej wody później. Tak, także to, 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 to taka porada jeszcze. Jeszcze wrócę do, do tych miejsc uważanych za zdrowot-, z wodą leczniczą. Ludzie nie rozumieją też tego, że ta woda właśnie, która wypływa z ziemi, ona posiada w pamięci swojej pole magnetyczne kuli ziemskiej, tak? Tego, bez tego pola my nie jesteśmy w stanie ogólnie funkcjonować, ży-, żyć. Były też takie badania przeprowadzane. Także, także dlatego to jest, to jest bardzo ważne, ta nasza woda, abyśmy ją mieli w jak najlepszej postaci dostarczanej, w jakości o, dostarczanej do organizmu. I no, co do ludzi. Ludzie wyleczali się pijąc tą wodę, ponieważ nie rozumieli tego, że ta woda była wodą ustrukturyzowaną w głównej mierze i dlatego ich funkcje w organizmie wróciły do normy, ponieważ nasączyli swoje ciało dobrej jakości wodą. I naprawdę, no, wie-, słuchałem wiele takich przy-, przykładów, na przykład miejscowość Krasnobród. Tam jest kapliczka jakaś, która jest dookoła zalana wodą, ona stoi na filarach. I tam wielu ludzi, jak byłem tam kiedyś, wielu ludzi, wielu ludzi yy, wyleczało się w tamtym miejscu, pijąc tą wodę. Fajne miejsce, ładne miejsce, naprawdę. Taka troszkę agroturystyka, spokojna, ładny ryneczek. Na wakacje w spokojne miejsce bardzo fajnie się wybrać, nie w jakieś tam tłoczne bardzo. No i cóż, no ta woda, cóż to chciałem jeszcze dodać? A, no ja posiadam strukturyzator w, w, z filtrem firmy Visanto. To nie jest żadna tam reklama, ja po prostu tak wybrałem. No są też inne, dobre zapewne.
yy, uzda-, yy, filtry uzdatniające plus strukturyzacja oczywiście, bo to, to, to też w tym chodzi. No, do kogo, żeby ktoś mógł sobie y, posłuchać takich fachowców w, tej, w tych sprawach, no, zachęcam do oglądnięcia paru filmów y, pana Andrzeja Kawki, czy pana Zdzisława Oszczędy, Jerzy Zięba, Hubert Czerniak, no, Jerzy Jaśkowski. No to są ludzie, którym zależy na naszym zdrowiu, którzy, którzy przekazują nam bardzo ważną wiedzę odnośnie naszego zdrowia, odnośnie naszego ciała. I weźmy sprawy w swoje ręce, bo przez, w ten sposób, jeżeli przestaniemy chorować, chodzić do lekarza, no w ten sposób osłabimy tych, którzy nam nas wpychają do dołu tak naprawdę, ponieważ poprzez żywność, poprzez żywność yy, jest nas coraz mniej, o tak może powiem. I ludzie tego jeszcze nie rozumieją, co niektórzy, choć tu, tu ja tłumaczę często, gęsto, coś tam ludziom świta w głowach, no tak, no tak, no ale co mamy jeść? No to mówię, co ma, ludzie powinni jeść. Ja nikogo nie nakłaniam, ja jedynie mogę dać swoje porady jakieś, doświadczenia troszeczkę zwią- związanego z, z tą akurat metodą odżywiania. I tak, no, no to dzisiaj na razie może na tyle z tą wodą. Troszeczkę powiedziałem tak yy, troszkę szerzej w, tej, w tym yy, temacie. No, woda to jakieś siedemdziesiąt parę procent yy, naszego ciała składa się z wody, więc sami wiecie, jak, jak to jest ważne. No, siedemdziesiąt procent samo mówi za siebie, że, że to jest jeden z pierwszych podstawowych rzeczy, jakie powinniśmy mieć w dobrej jakości. Sam doświadczyłem tego, że smaczniejsza jest taka woda ogólnie. Zna-, znajomi chwalą potrawy ogólnie spożywane na, gotowane na takiej wodzie. Są o wiele lepsze. Pieczone chleby oczywiście na zakwasie. Też, też postaram się nagrać filmik, jak ja to robię, żeby, żeby mieć satysfakcję, że kto, być może komuś pomogę w takim swoim codziennym, zdrowym przygotowywaniu y, pożywienia.
Dziękuję także na dzisiaj. Ja już będę uciekał z powrotem do domu. Także do następnego. Pozdrawiam serdecznie, miłej niedzieli. Żyjcie zdrowo. Wychodźcie jak najczęściej poddychać tym powietrzem. Sobie na spokojnie posłuchać ciszy, trochę pomyśleć, przemyśleć, co by tutaj sobie zmienić w dniu codziennym na lepsze i do przodu. Także pozdrawiam raz jeszcze. Do usłyszenia.